I to znowu my, nasz kącik prasowy i nasza najpiękniejsza kobieta dzisiaj w tym studiu, czyli Olga Maciąg i zapowiedzi z naszego miasta.
Witam, witam, tak jest. Będę kontynuować teraz wszelkie cudowne koncerty, zapowiedzi i tak dalej.
Kontynuuj.
Teraz będzie koncertowo, ta część będzie bardzo koncertowa, ponieważ na przykład 29 listopada na Międzynarodowych Targach Poznańskich, podejrzewam, że to będzie Sala Ziemi, bo to jest świetne miejsce na wszelkie koncerty, będzie Steven Wilson, czyli koncertmistrz i to będzie taka trochę rewolucja, jeżeli chodzi o Polskę, ponieważ no, myślę, że dawno go nie było. I wraz ze swoimi świetnymi muzykami zagrają cudowny koncert, tak mniemam i mam taką nadzieję.
No tak, nic dodać, nic ująć.
Tak, świetna jestem, prawda? Dobrze to zaprezentowałam.
Nic dodać, nic ująć. Cóż mam powiedzieć? No z chęcią bym wybrał się na te wszystkie wydarzenia, o których dzisiaj mówimy.
No, chociaż bileciki nie są takie, no nie powiedziałabym, że to jest studencka kieszeń, bo to jednak jest duże wydarzenie, ale no zapraszamy wszystkich, którzy są fanami tego producenta, bo on faktycznie migruje i robi taki miszmasz muzyczny. I to jest też ambitna muzyka. Jeżeli już mówimy o ambitnych tutaj wykonawcach, to jak najbardziej możemy go do tego zaliczyć.
Tak, o ambitnych miejscach i wykonawcach, na których nie możemy trafić.
Tak jest. Dokładnie.
Non-stop.
I w piątek, teraz coś dla chyba młodszych odbiorców albo dla wszystkich fanów Jamala i płyty Miłość, w Eskulapie 29 listopada o godzinie 20 przyjedzie do nas Jamal i zagra na pewno też cudowny koncert, ale na pewno łezka w oku się zakręci, no bo to taka tematyczna płyta, prawda? Nieszczęsna.
Po twojej wypowiedzi zrozumiałem, że lubisz Jamala.
Wiesz co, miałam taki problem z nim, ponieważ jak przesłuchałam tą płytę, to nie bardzo mogłam zlokalizować, znaczy nie bardzo zrozumiałam, co on miał na myśli, tworząc tą muzykę, bo generalnie kojarzył mi się z kimś pomiędzy reggae a jakimś takim, no nie do końca hip-hopem. Muzyka sama jest bardzo rockowa, a singiel, który był promujący jakiś czas temu, to było Defto, nie wiem, czy kojarzysz, na pewno kojarzysz, bo klip rewelacja, także tutaj bardzo dużo propsów.
Tak, oczywiście, Defto super.
I Defto jako kawałek był po prostu zapowiedzią czegoś cudownego, a sama płyta trochę zbiła mnie z tropu, bo ona była taka, ona jest taka pseudorockowa, taka undergroundowa, nie do końca wiem, o co chodzi. I jeżeli posłucham kilka razy tych kawałków, to faktycznie jakoś merytorycznie to się zgadza, ale gdzieś tam z tą muzyką mam problem, bo ja nie wiem, czego on chciał jakby tutaj dowieść. Aczkolwiek chętnie bym poszła na ten koncert i zobaczyłabym, jak to wszystko brzmi, jak to on przedstawia na żywo, bo myślę, że warto.
No i jeżeli wy macie takie opinie jak Olga, niestandardowe i nigdy nie wiadomo do końca.
Tak jest.
No tak, no musicie sami się przekonać.
No to trudno tutaj orzec, no to trzeba zobaczyć na żywo.
Sami się przekonajcie, podobno o gustach się nie dyskutuje i także o odczuciach, bo każdy ma możliwość odczuwania czegoś inaczej, nawet tej samej rzeczy.
No tak.
Tak jak każde oko, nie wiem czy wiesz, każdy widzi świat inaczej, bo każde oko jest inne.
Dlatego świat jest różny i wiele innych osób.
Tak, dlatego ja na przykład mówię, że ty masz żółte włosy, a ktoś inny powie, że blond.
Nawet to, Nie mów. <laughs>
<laughs> Dobrze, a powiedz mi, jak często, bo teraz będziemy zmieniać temat i to już będzie zapowiedź naszego klipu, materiału, który będę chciał puścić.
Tak.
Powiedz mi, Olga, jak często leniuchujesz?
Wolałabym się na ten temat nie wypowiadać, gdyż ja nie zamierzam leniuchować, a to wszystko wychodzi w praniu, także myślę, że grono osób mogłoby mi towarzyszyć w tym i powiedzieć, że to nie wychodzi celowo. Także nie powiem tobie, jak często leniuchuję, bo generalnie mam dość pracowity tryb życia ostatnio, ale zdarzają się takie momenty, że po prostu, żeby gdzieś wstać i się ruszyć, to jest ciężko.
Ale zdarza się.
Ale to ja myślę, że to jest kwestia teraz nadchodzącej zimy.
No właśnie. I co ciekawe, bo wiele osób o tym nie wie, ale do samego leniuchowania trzeba się także zmotywować, tak jak do każdego innego działania.
Oho, mogliby za to płacić w takim razie.
Bo nie ma takiej opcji, żebyście nic nie robili. Co robiłeś? Nic. Ale co dokładnie? Leżałem. No czyli co robisz? Leżałeś. Zawsze coś robimy.
A tak nawiązując do tego, powiedz mi, czy to jest prawda, że mężczyźni mogą myśleć o niczym?
Tak?
I zaraz zapytam się kolegi, który jest zamyślony, gdzieś tam trochę nieobecny. Ja mówię, o czym myślałeś? O niczym. Ja mówię, jak to? Nie można myśleć o niczym. Jest coś takiego, czy nie?
Możesz być zawieszona tak trochę w przestrzeni.
No tak, ale co? Ale to wtedy mam rozumieć, że jest taka biała kalka i nic się nie dzieje? Że nie myślisz o niczym?
Na przykład nie próbowałaś nigdy spojrzeć gdzieś daleko w przestrzeń, no i po prostu widzieć.
No tak, no to jest tak... Nie.
To jest tak zwane...
No nie, bo zawsze gdzieś tam te myśli się kotłują. Znaczy, to słyszałam, że to jest podział taki mężczyzn i kobiet.
No to...
Że kobiety jednak zawsze gdzieś tam myślą.
No nie do końca.
No nie, no faktycznie próbowałam, słuchajcie, nawet chodziłam na jogę, ale nie wyciszyłam się. Medytacja też jakaś tam wjechała, ale nie, nie, nie.
Powiem ci tak dość tajemniczo. Sprawdź, czym jest i spróbuj u siebie wywołać stan uptime. Uptime.
Nie boję się.
Bardzo fajna rzecz, polecam wszystkich. Mi znowu to ucho mi wypadło.
Dobrze, w takim razie już teraz wiem.
No a ja teraz was zapraszam na bardzo znanego szkoleniowca w całej Polsce, Europie, Ameryce. No tak, znają go już prawie wszyscy. Chyba jeszcze w Azji nie szkolił ludzi, ale jest bardzo dobrym trenerem rozwoju osobistego, którego także miałem okazję poznać.
Mikołaj.
Nie osobiście tak do końca, ale Mateusz Grzesiek przed wami. No i opowie wam o tym, dlaczego ludzie motywują się do lenistwa.